Witam was prawdopodobnie w ostatnim odcinku Zagrajmy w SWAT trzy. Ostatnia misja, ludzie. Idziemy.
B C C Centrum do Davida dziesięć.
David dziesięć, mów.
David dziesięć, SWAT potrzebny jest w centrum konferencyjnym do ochrony V I P ów. Pluton A sprawdził teren na okoliczność bomb i teren.
Dobra, to już widzieliśmy.
Zespół jeden, Pluton D w drodze do C P Centrum Konferencyjnego z posterunku. Czas przybycia dziesięć minut.
Grupa szturmowa na pozycji i rozpoczyna przeszukiwanie.
Zrozumiałem, grupa szturmowa. Zachować ostrożność.
Dynamicznie!
Cel może być groźny.
Idziemy szybko, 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 ludzie. Tym razem będę uważać i nie będę do nikogo strzelać. No chyba, że będzie taka potrzeba.
Element. Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Zero strzelania.
Kontakt z cywilem. Raport elementu.
Ręce do góry! Nad głowę! Na kolana!
Ręce do góry! Już! Na ziemię! Ręce do góry! Na ziemię!
Element otwarcie po lewej.
Już!
Cywil poddał się.
Mamy tutaj wielu Rzucić broń! Położyć się na ziemię!
Czysto. Element do dowódcy.
C O T, grupa szturmowa.
Ranny podejrzany. Gotowy do ewakuacji.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Rzucić broń!
Wyślijcie zamiatacze.
Położyć się na ziemię!
Przyjąłem, zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
Położyć się na ziemię!
Podejrzany zneutralizowany.
Wychodzi z rękami w górze!
Powtarzam, podejrzany zneutralizowany.
Natychmiast!
Kurde, ktoś mi tu strzela.
Rzucić broń!
Podejrzany zneutralizowany. Raport elementu.
Wychodzi z rękami w górze! Natychmiast!
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Podejrzany jest ranny.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Zakładnik jest zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Wychodzi z rękami w górze!
Powiadomić dowódcę.
Zamiatacze w drodze.
Natychmiast!
Kontynuuj.
C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica czeka.
Podejrzany zneutralizowany.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Zneutralizowania.
Kostnica powiadomiona.
Podejrzany oddycha.
Czerwony!
Powtarzam, podejrzany żyje.
Przygotować się. Ogłuszyć i oczyścić.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Podejrzany oddycha, ambulans czeka. Powiadomcie, kiedy przekaz.
Ciągle ktoś mi tu wali.
Czysto.
Czerwony ma otwarcie na lewo. Czerwonego. Czysto.
Czerwony! Nie zatrzymywać się! Wejść i oczyścić. Wejść i oczyścić.
Podejrzany zneutralizowany.
Kurna, znowu bym zakładnika zabił.
Raport czerwonego.
Rzuć broń! Już! Na ziemię!
Policja!
Już!
Ręce do góry, nad głowę!
Czerwony do dowódcy. Zakładnik poddał się.
Dobrze was widzieć, chłopcy.
Niebieski na C O T, tu grupa szturmowa.
Czerwony kontakt.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Podejrzany zneutralizowany.
Nie tak mocno, policjancie.
Raport czerwonego.
C O T, tu grupa szturmowa.
Nie sądziłem, że tak wygląda niebezpieczeństwo.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem.
Jakim sposobem można traktować w ten sposób
C O T,
Czerwony ma otwarcie
Zamiatacze w drodze.
tu grupa szturmowa.
na
Kontynuować.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem. Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
C O T, tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem.
Dowódco, tu czerwony.
Zamiatacze w drodze.
C O T,
Zakładnik
Kontynuować.
tu grupa szturmowa.
bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Raport czerwonego. Czysto.
Yy, gdzie ten zakładnik? Oh my god. Zakładnik mi zniknął. Ludzie. <laughs> Nie, no ja, ja nie wytrzymam z tą grą.
C O T do grupy szturmowej. Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota. C O T do grupy szturmowej. Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota.
Chyba jeden z lepszych błędów.
C O T do grupy szturmowej. Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
C O T, tu grupa szturmowa.
Dobra robota.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Przyjąłem grupa szturmowa. Zamiatacze w drodze. Kontynuuj.
Czerwony! Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Rzucić broń! Położyć się na ziemię!
Podejrzany zneutralizowany. Raport niebieskiego. C O T, tu grupa szturmowa.
Kontakt. Czerwony oko w oko z zakładnikiem.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Podejrzany zneutralizowany. Raport czerwonego.
Znowu w poszukiwaniu bomby. Bombo, bombo, bombo.
Czerwony do dowódcy. Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazu.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Przyjąłem grupa szturmowa.
Czy to jest bomba?
Zamiatacze w drodze. Kontynuuj.
To nie jest bomba. To nie jest bomba. To nie jest bomba. To nic nie...
Dłużej już nie wytrzymam! Niech Bóg ci błogosławi za twoją pomoc i odwagę.
Chcesz iść do toalety?
Kontakt czerwony. Czerwony oko w oko z zakładnikiem. Kontakt. Czerwony oko w oko z zakładnikiem. Kontakt. Czerwony oko w oko z zakładnikiem. Dowódco, tu czerwony. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
C O T, tu grupa szturmowa.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do
Przyślijcie zamiataczy. C O T,
Zrozumiałem.
ewakuacji.
tu grupa szturmowa.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do
Zamiatacze w drodze.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do
ewakuacji.
Kontynuować.
ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy. C O T,
Policjancie!
Zrozumiałem.
tu grupa szturmowa.
Tam w budynku ciężko
Zakładnik bezpieczny i
Zamiatacze w drodze.
ludzie, potrzebują
gotowy do
Kontynuować.
pomocy medycznej.
ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy. C O T,
Zrozumiałem.
Stój!
tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Przyślijcie zamiataczy.
Policja!
Zrozumiałem.
Ręce do góry, nad głowę!
Zamiatacze w drodze.
Policja!
Kontynuować.
Ręce do góry, nad głowę! Na kolana! Trzymać ręce z dala od ciała!
C O T, tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy. C O T,
Zrozumiałem.
Ale ja nie zrobiłam niczego złego.
tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Przyślijcie zamiataczy. C O T, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem.
Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Przyślijcie zamiataczy. C O T, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem.
Podejrzany zneutralizowany.
Zamiatacze w drodze. Kontynuować. Przyjąłem. Grupa szturmowa.
Jest bomba, znalazłem.
Kostnica powiadomiona.
Jak pamiętacie, ostatnio tutaj bomby nie było. Dobra, bomba. Bomba rozbrojona, kurczę, znowu słów mi brakuje. Szukamy dalej dygnitarzy i idziemy
C O T, tu grupa szturmowa.
szukać podejrzanych.
Podejrzany zneutralizowany. Nie potwierdzam.
Przyjąłem. Grupa szturmowa.
Podejrzany oddycha.
Kostnica powiadomiona.
Powtarzam. C O T, podejrzany tu grupa szturmowa.
C O T do grupy szturmowej.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota. Przyjąłem. Podejrzany oddycha. Ambulans gotowy. Przygotować przekaz. C O T do grupy szturmowej.
Czerwony! Wyważ, ogłusz i oczyść.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
Ruszać kiedy tylko możecie.
Dobra robota. Przyjąłem. Grupa szturmowa. Zamiatacze w drodze. Kontynuuj. C O T do grupy szturmowej.
Niebieski! Wyważ, ogłusz i oczyść.
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
Ruszać kiedy tylko możecie.
Dobra robota. C O T do grupy szturmowej. Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota. C O T do grupy szturmowej.
Ruszać! Już!
Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną.
Czerwony ma otwarcie na wprost.
Niebieski do dowódcy.
Dobra robota. C O
Podejrzany w kajdankach.
Podejrzany zneutralizowany.
T do grupy szturmowej.
Raport czerwonego.
Podejrzany w areszcie.
Rzucić broń!
Niebieski do dowódcy.
Wychodzić z rękami w górze!
Podejrzany w kajdankach.
Natychmiast!
Podejrzany zneutralizowany. Raport niebieskiego.
No nie sądzę, żeby to przeżył.
Czysto. C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem. Grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Czerwony jest lepszy w neutralizacji niż ja. Wow! Szty gnoju.
Wychodzić z rękami w górze! Natychmiast! Rzucić broń!
Czerwony ma otwarcie na wprost.
Trzymać ręce nad głową!
Czysto.
Nad głową! Już!
A se wal ile chcesz.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Jego
Policja!
Przyjąłem grupa szturmowa.
świątobliwość
Ręce do góry, nad głowę!
Kostnica powiadomiona.
musi być uratowany.
Na kolana! Trzymać ręce z dala od ciała!
Jego świątobliwość musi być uratowany.
C O T, tu grupa szturmowa. Zakładnik bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Przyślijcie zamiataczy.
Zrozumiałem. Zamiatacze w drodze. Kontynuować.
Nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale mam włączoną muzykę. Oby nie. U, ktoś tam był. Chodź tu. Wyjdź.
Wychodzić z rękami w górze! Natychmiast!
Czerwony! Przygotować się. Ogłuszyć i oczyścić.
Czerwony nawiązał kontakt z cywilem.
Gdzieżeś jest czerwony? Ha, tam, dobra.
C O T do grupy szturmowej. Zakładnik zabezpieczony i otrzymał pomoc medyczną. Dobra robota.
Jak to możliwe w Ameryce?
Czerwony do dowódcy.
Dyplomaci nie mogą być aresztowani.
C O
Cywil gotowy do
Nawet w
T, tu grupa
ewakuacji.
Ameryce.
szturmowa. Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Bezpieczny i czeka.
Wyślijcie zamiataczy.
A żebyś się nie zdziwił.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze.
Niebieski! Wywad, ogłusz i oczyść.
Zachować ostrożność.
Ruszać kiedy tylko możecie. Niebieski do dowódcy. Podejrzany w kajdankach.